Siema, siemaneczko, z tej strony Mati01. Dzisiaj sobie pogramy w Brawl Stars. I dzisiaj będzie opening troszeczkę, bo mam troszeczkę skrzynek tutaj nieotwartych. No troszeczkę ich mam. To będziemy sobie otwierać. No. I mam tyle gemów. I będę mógł sobie kupić karnet za niedługo i z tego zrobię film. Albo mogę też go. Najbardziej bym chciał Majka, a tak dalej mi nawet go nie stać. No to sobie pootwieramy parę skrzynek. Pierw zaczniemy od dużej skrzynki. I co w niej będzie? 84 monety, punkty mocy do Piper, punkty mocy do M i punkty mocy do Maxa. Monety. Kolejna duża skrzynka. Bo co będzie? Nic nie będzie. 52 monety, punkty mocy do Maxa i punkty mocy do B. Normalna skrzynka. Coś będzie. Też nic. Punkty mocy do 8-bitowca i do Jackie. Jeszcze dużą skrzynkę jeszcze otworzymy. Nagrywa się to? Tak. Monety. Punkty mocy do Colda. I punkty mocy do Maxa. Co? Jedynka się świeci. What? No nie. Teraz co będzie? Masakra. Nie spodziewałem się tego. Błagam, żeby to była jakaś nowa postać. Proszę. Nagrywa się? Nagrywa. O. Błagam. Nowa postać. Kurde, gadżet do Pam o nazwie Przytulas Mamusi. Śmieszna nazwa. Kurde, a ja się tak wystraszyłem, że coś mi dropnie. O kurde. <clears throat> Otworzymy sobie teraz mega skrzynkę. I pogram, i zagram jeden meczyk, tylko widzimy jeszcze, ile mam szansę.
No na legendę mam dużo. Ale sprawdzimy, co jeszcze mi może dropnąć. Gadżet do Nani, gadżet do Barleya, gadżet do Poco. No, trochę będzie tego. Dawajcie jeszcze nową, coś nowego, proszę. Ten film w ogóle będzie krótki trochę. Błagam, niech coś będzie. Ile przedmiotów? Kurde. 186 monet. Punkty mocy do B. Punkty mocy do Piper. Punkty mocy do Tika. Punkty mocy do pana P. I punkty mocy do El Primo. I nic poza tym. Teraz pogramy. Ej, mam 2000 monet? What? A co to w ogóle za gadżet? Pokój i wszyscy sojusznicy w pobliżu odzyskują na sekundę przez 5 sekund. No to jednak czy... Pomyślmy. Pierw sobie coś ulepszymy może. Albo nie, to będzie po openingu. Bo nie lepiej mi dropnął jakiś Star Power. Sobie zagramy jeden meczyk. Zagramy sobie Star Powerem do Pam. Do Pam próbujemy. No będzie ok. W parze. Ale Jezu, myślałem, że nowa postać. Mi tylko brakuje Tar, kiełka, same legendy, no i chromatyczne, ale z moim fartem to nigdy nie trafię. A ten Star Power, ej no. Ej, przydaje ci. Przydaje się. Elo. O kurde, o nie. Nie giń. Nie giń, kurde. O nie. To kurde, no na razie się zapowiada bardzo źle. Może wygramy to. O fuck. O fuck. Błagam, nie traf. Dobra.
I starcie tu. Gdzie są? O nie, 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 nie. O kurde, łocie. Albo? Kurde. 11 power cube'ów. O, i miała ten karnet, bo jest chromatyczny i no, chodzi mi nikt w grze jest chromatyczny. Dobra, ile trwa? Bardzo krótko. Jeszcze jeden meczek sobie zagramy i otworzymy sobie dalej. Nie, chociaż mi dropnie jakaś nowa postać. Jak nie dropnie, to się załamie. Taki opening, takie procenty. To nie taki duży opening, ale taki spoko. Takie duże szanse na legendy i nic mi nie dropnie, to się serio załamie. Albo zginę. O kurde. Eluwina. O kurde. Eluwina. O nie gra. <laughs> Eluwina. Chodź, się poleczymy. What? Tutaj ktoś jest. I musimy serio uciekać. Albo i nie. Ja piczka nie będę brał. Gdzie tutaj są? O nie, tam jest Mortis, którego już zabiłem. Zostaw Dynamike'a. Zostaw O kurde. Chodź, tutaj się ulecz. Ja chcę. Eluwina. Gdzie tu jesteście? O, tak, siu. Nie gadaj. Zabiła mnie. Ja chciałem się z nią pobawić. Nie, nie, nie. A, wygramy. Bierz power cube. Bierz. A, on czeka, dobra. No i wygraliśmy. Piękny. Kurde, mogę mi dawać fory. I mamy 10 503 pucharki. I 500 monet. Dużo. Mamy jeszcze tutaj Megaboxa i robimy dalej. Otwieramy. <clears throat> Dawajcie coś. Błagam.
Czy będą trzy? Może być postać. 105 monet, punkty mocy do Ośmiobita i punkty mocy do Bea. I nie ma żadnej postaci. I nawet nie ma bonusu. I punkty mocy do Tika. Nawet bonusu nie. Ile trwa? Kurde. Jeju. Nawet bonusu nie chcą dać. Czy będzie nowa postać? Zorka. Nie ma nic. 14 monet. Punkty mocy do Emz i punkty mocy do Franka. I też żadnego bonusu. Otwieramy jeszcze dużą skrzynkę. Uff. Czuję, że coś w niej może być. Błagam. Otwieramy. Czy będą trzy? Są trzy. 60 monet. Punkty mocy do Nani. I punkty mocy do Tika. I nie ma nic. I 30 do Emz. Kurde, nie może mi nic nie dropnie. Mamy gemy. I mamy 119 gemów. Ale za tyle gemów jest karnet bojowy. I no i to też będzie spory opening, bo będę miał skin do Broka, dużą skrzynkę, monety i tak dalej, i tak dalej. Potem będzie nowa postać i skin do postaci. Ile jeszcze mamy? No, troszeczkę mamy. A są gemy, a tu my będziemy mogli... Czekaj, tylko szybko liczę. Będzie ci... Musimy mieć około tutaj. O, chyba, jak dobrze liczę oczywiście. I będzie wreszcie karnet. I będę miał serta, dobrze to mówię? Błagam, niech ktoś będzie. <clears throat> 53 monety. Punkty mocy do Jackie. I punkty mocy do pana P. I też żadnego gadżetu. Kurde. Serio, największy pecha ja mam. No, troszeczkę jeszcze. Ile? O kurde. Dawajcie skrzynkę. Uff. Też nic. 50 monet. Dużo. Punkty mocy do Ośmiobita. Punkty mocy do pana P. I też żadnego bonusa. Co się dzieje? Uff, I duża skrzynka. Niech coś mi z niej dropnie.
Kurde, tylko dwa. 53 monety. Co? Pana P, ale były... Co? Były tylko dwa rzeczy w dużej skrzynce, ale się świeci jedynka. What? Myślałem, że jak trzy. Ojeju, jeju. Błagam nową postać. O nic więcej nie proszę. Tylko dajcie legendę. I gadżet do El Primo o nazwie Smaczniarz Suplesu. Suplesu. <coughs> Kurde, ale się dziwiłem, że co się dzieje. Dlaczego? Zmniejszyły się nam? Chyba nie. Dobra. Jakie mi postacie brakują? Czemu? Brakuje mi Tara. To jest bardzo dziwne. Kiełka. Spajka. O kurde. Kruka, Leona, Sandy, Gale'a i Surge. Ale Gale'a i Surge'a nie będę miał na stówę, bo nie mam farta. Minimum Tara może być, ale nie będzie z moim fartem. 50 monet. Dużą skrzynkę otwieramy. <coughs> Błagam, niech coś z niej będzie. I monety. 101 monet. Punkty mocy do B. I punkty mocy do Broka. I też żadnego bonusu. Co jest? No i punkty mocy do Jackie. Co? Jackie jest tak nisko u mnie. What? Pokaż mi. Myślę, że ja mam dużo więcej. Jackie, Jackie, Jackie. Tak na czwartym. Tylko dwie ostatnie rzeczy zostały. Zróbmy tak. Otworzymy sobie... Kurde. Normalną skrzynkę. Błagam, niech to nie będzie. I co to będzie? Nie. 16 monet. Punkty mocy do Franka. I punkty mocy do Bulla. I teraz sobie zagramy. Przetestujemy sobie gadżet. 3. Będzie ok. Ja ten gadżet już kiedyś testowałem na koledze koncie. Jest spoko. <clears throat> Czemu nie grasz? Zniszcz to.
Kolejne skrzynki. O nie. O kurde. A takie coś. Myślałem, że to dalsze będzie. O nie, będzie chyba szybka przegrana. No. Jednak jeszcze raz, bo co jest za szybko. Ten mecz poszedł, ale to naprawdę szybko. Uff, jak... Na pewno jak kupię karnet, to na stówę to na pewno kupię. Zależy też, ile będzie kosztował gemów. Skin do B. No, tak, bo on jest zarąbisty, mi się tak podoba. Jackie, nie igraj. No nie trafią. O kurde, uciekamy. Chodź, chodź! Co ty odwalasz? Au. Czemu się wszyscy na mnie rzucają? Kurde. I że ta drużyna nie zginęła. Uważaj, no nie. 2, 1. Jest! Dobra, jestem. Dawaj. Idziemy wszystkich rozwalać. Rozwalaj. O nie! Kurde. Załatw kogoś. O, nie. Uciekaj. No i nie mogę. El Primo tutaj nie za fajnie się gra. Kolejny raz minus, czyli mam minus 6. <laughs> Ile było to? No, teraz możemy sobie otworzyć. Błagam, panie. Niech będzie tutaj jakaś postać. Uff. Jak nie, to serio się tak załamie. Otworzyłem tyle skrzynek i nic. Ja serio. <coughs> Załamany. A jak otworzymy karnet, to też będziemy mieć tutaj dużo, dużo megaboxów. Będziemy mieć raz. Czekajcie.
Będziemy mieć 5 megaboxów. To się no może nawet wiecie nam zwrócić. Hu, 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 hu. Błagam, 6 przedmiotów. Dobra. Nie wiem, czy dam radę wam to zasłonić, ile mam tych, ale no, nie będę ściemniał. Jest 6. Jestem tak szczęśliwy. Mamy 227 monet. Punkty mocy do El Primo, którym przegraliśmy aż dwa razy. Punkty mocy do Nani. Nani jest zarobista, mi się bardzo podoba. Tylko mało, mało monet mi wypada do niej. Punkty mocy do B. Punkty mocy do B. I punkty mocy do pana P. I punkty mocy do M. A 73. I się świeci. I się świeci. Nowa postać. Błagam. Na koniec odcinka i sobie ją przetestujemy. O nic tak bardzo nie proszę. Proszę. Jest! Co? Co tu się dzieje? Wreszcie! Pierwsza legenda! Nie wierzę! Nie wierzę, nie wierzę. Screena muszę zrobić. Kurde. Nie wierzę. Ja się nie spodziewałem tego. A tutaj kruk. Znaczy kruk nie za bardzo tego, znaczy lubię, ale fajnie po Buleon, bo się bardzo podoba. Ale <laughs> mam kruka. Pierwsza legendarna postać. Wreszcie się do tej chwili doczekałem. Wreszcie się doczekałem do tej chwili. Ja 10 500 pucharków czekałem, żeby mieć kruka. I co? Jest! Warto było czekać tyle, otwierać tyle skrzynek. Uff, moja reakcja. Masakra. Zróbcie to samo, co robi ten kruk, czyli zostawcie łapkę w górę za to. Proszę was. Drop mi legenda, a nie miałem go. Jakbym się zalogował na takim innym koncie moim, to bym miał Spike'a i Kruka. To by było przekozacko. Ale pomalutku będziemy doganiać. W kolejnym odcinku będzie kolejna legenda. Też będzie opening, ale jestem serio szczęśliwy. I 200 podwajatów żetonów. Uuu, to był najfartniejszy megabox w tym odcinku.
Jest. Uff. Czekajcie. Primo. I widzicie, co tutaj na samiutkim dole jest. Kruk! Jak ciągimba. Zostawcie łapkę w górę. Jak ten kruk. Oh my god, serce. O kurde. To są ile? 3200 monet. Musimy coś zrobić. Myślę. I chyba zrobimy tak. Tutaj nic nie ma za monety. Albo wydamy tysiaka na gadżeta. A to chyba zrobimy. Otwieramy i będzie i gadżet do Poco o nazwie Karmeton. Karmeon. No dobrze chyba powiedziałem. Okej, i robimy. Ulepszamy. Nani musi być ulepszona. Kurde. Ulepszmy sobie tak. Nie. Czekaj. O. Nie, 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 sorka, sorka, co ja robię? Jest. Dziewiąta moc. I ósma moc. I tak, moje konto na razie się prezentuje następująco. Tyle mam pucharków. Bardzo fajnie mi się podoba. Takie mam postacie. A, Blueberry. Bardzo dużo mam. Raz, dwa, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Dziewięć. No, dużo mam. Jest. <laughs> Ojeju. I ten kruk, przepiękny kruk. Tylko teraz mi została Tara, Kiełek, Spike, Leon, Sandy, Gale i Surge. Surge'a mogę, jestem przekonany, że możemy go mieć. Tylko będziemy musieli bardzo długo. No ja będę musiał wbić. I zostanie nam tylko Tara, Kiełek, Spike, Leon, Sandy, Gale. Dziękuję za ten odcinek. Kto wytrwał do końca. O nie, zaciąłem się. O. Kto wytrwał do końca, niech napisze mi chociaż w komentarzu. Niech chociaż będzie jedna osoba. Sorry, że tak długo ten film był, ale mamy to. Tyle narzekania i mamy Crowa. Musimy go przetestować. Muszę go przetestować. Jest. Oh my god. Mi kolega zdziwi, jak mu pokażę. On jest na blisko chyba, dobra, pokażę. Tak.
Tak. I jest ta trutka. Ojeju, my god. Chodź tutaj. Będziemy pierwszy kill. Pierwszy kill. Pierwszy kill. Pierwszy kill. O nie, albo przegrywie. Nie. Pierwszy kill. Punk. Pas mi. No. Chodźcie. Gdzie tu jesteście? Nuby. Strasznie szybko chodzi. O nie, o nie, o nie, o nie. Jest! Wygrana! Kruk, kruk. Górę. My God. Jestem tak szczęśliwy. Będzie grane na pewno. O jeju, jeju, moje serce. Na pewno kupimy do niego skina. No się dobi tak, do niego się postaram, że muszę mieć, muszę, no, jestem tak szczęśliwy. Jak to pięknie wygląda. Krok, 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 krok. Damy radę, tutaj nie dam rady. Dobra. Jesteśmy odpowiedzi? Okej. To wszystko będzie w tym odcinku. Kolejny odcinek i będzie fajny opening, może nam dropnie kolejna legenda lub nowa postać. Będzie, jak będę miał około gdzie to jest 40 level, bo będą tak samo co w tym odcinku, czyli dwa megaboxy, tak samo co tutaj. I tak będę robił, że w odcinku będą dwa megaboxy, czyli będzie właśnie na 40, później właśnie będzie za 60, ale nie zrobię za 60, tylko zrobię już ogólnie, żeby nie czekać tak do 70. Jest! Do kolejnego odcinka. Trzymajcie się.